Cześć! Z tej strony Joanna, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Avy na Dzikim Zachodzie. Mamy czwartą czterdzieści sześć, także ja puszczam grę. Tak, teraz wszystkie mody mi się tu pokażą, które mam. I czekamy do szóstej rano, czy Awie pasek zrobi się na żółto, ponieważ możemy wstać tylko w momencie, kiedy Awa ma żółty pasek. Jeśli minie szósta godzina rano i Awa nie będzie miała żółtego paska, no to jej nie budzimy. Budzimy, jak będzie miała dopiero żółty, ale za to oczywiście dostanie karę, czyli nie zje dzisiaj śniadania. Mhm. Okej. Słuchajcie, yy, muszę się odnieść do tego, co pisaliście w poprzednim odcinku yy, i yy, co w ogóle się stało w poprzednim odcinku. Byliście dosyć mocno tym poruszeni, yy, co się dzieje pomiędzy Tomem a Awą, ze względu na to, że Tom jest dużo starszy od Awy, a Awa jest jeszcze nastolatką, ale słuchajcie, do niczego między nimi nie doszło, to po pierwsze, naprawdę, do niczego nie doszło, nawet oni się nawet, wiecie, no nie pocałowali, nie przytulili, kompletnie nic, także nic się nie bójcie, ponieważ nawet nie wiemy na tą chwilę, czy do czegokolwiek pomiędzy nimi dojdzie, a widzieliście na scence początkowej, że sytuacja pomiędzy nimi jest dosyć napięta, oni się, wiecie, mijają, wymieniają się jakimiś spojrzeniami, ale nie rozmawiają ze sobą. Oni czują się oboje jacyś tacy skrępowani, nieswoi, nie za bardzo wiedzą, jak się teraz zachować. I może to się wyda wam zachowaniem dziecinnym, ale uwierzcie mi, że tak często w życiu jest, że po prostu to wychodzi samo z siebie. O, mamy żół-, żółty już pasek, mamy szóstą rano już prawie, także wszystko jest okej.
To wychodzi samo z siebie takie, wiecie, skrępowanie, nie wiadomo jak do końca się zachować w danej sytuacji. Także no, nie bójcie się, na razie ja już Awę budzę, na razie do niczego między nimi nie doszło, także nie musicie się bulwersować, że różnica wieku i tak dalej, ale wiecie, z różnicą wieku to jest tak, że teraz wam się wydaje, że to jest takie nie na miejscu, że, że jak taka różnica wieku, ona ma około siedemnastu lat, a on około trzydziestu albo więcej. Natomiast jak sobie pomyślicie, że ym, są pary, gdzie mężczyzna ma sześćdziesiąt lat, a kobieta ma na przykład czterdzieści lat, no to już wam się nie wydaje to takie straszne, prawda? A różnica jest przecież kolosalna, bo jest dwadzieścia lat, a czasem nawet są związki, gdzie jest więcej lat, wiecie, różnicy pomiędzy zakochanymi. Także to też nie jest tak do końca, że to jest coś złego. Tym bardziej, że no Awa jest już prawie pełnoletnia, no i do niczego między nimi nie doszło. Także moi drodzy, ze spokojem, ze spokojem, nie wiemy jeszcze, czy między nimi coś będzie. Ja bym chciała, żeby Awa zrobiła szybciutko śniadanie i słuchajcie, tak naprawdę jeśli szukacie jakichś fajnych modów jedzeniowych i nie tylko jedzeniowych, modów, które wam by pasowały do jakichś bardziej historycznych rozgrywek, to zajrzyj, zajrzyjcie oczywiście do kanału Tiariel, bardzo serdecznie wam polecam. Robi cudowne przeglądy modów i właśnie dzięki niej Tiariel niestety namówiłaś mnie do tego, abym yy, pobrała taką książkę kucharską, której nie pamiętam yy, teraz tytułu, ona jakoś chyba Okult, coś takiego dla, to są przepisy dla czarodziei, wampirów, syren, wilkołaków i tak dalej. Ale oprócz tego, że rzeczywiście one są kierowane teoretycznie dla takich nadnaturalnych istot, to w przepisach dla czarodziejów są po prostu tak cudowne rzeczy, że ja jestem zakochana. Mamy coś takiego nawet jak sałatkę z mniszka. Jejku, jakie to jest cudowne. Słuchajcie, kawa żołędziowa. Ja nie wiedziałam, że tam są takie cudne rzeczy. Mamy różne herbaty, jakieś ciastka, tosty z dżemem z czarnego bzu. To jest po prostu cudo. To jest po prostu cudo. Ale my oczywiście nie możemy tego zrobić, ponieważ albo nie mamy składników, albo nie mamy umiejętności. Także chciałam wam tylko wam to pokazać, że coś takiego w ogóle tu jest możliwe do zrobienia. No a my niestety tego nie wykonamy. Natomiast wykonamy sobie coś innego na śniadanie i chciałabym z naszych przepisów takich normalnych gotuj, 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 moja droga. Tyryryrym. Jest, możemy coś ugotować. No, powiem wam, że kiepsko z tym gotowaniem. Musimy zrobić dzisiaj zakupy. Dobra, dobra. Ja coś tu zaraz wybiorę i do was wrócę. Dobra, wiecie co? Ostatecznie zrobimy sobie z tych wykwintnych posiłków deser owocowo-jogurtowy. Taki, wiecie, tam dla rodziny. Tak, proszę bardzo, zrób sobie deser. A ty już żrysz coś. Pa, ja i wino od rana piję. Patrzcie, z butelką <laughs> siedzi przy stole. Co za koleś. Ja go w ogóle tak nie lubię, tego Sima. Nie wiem dlaczego, ale Jakoś go nie lubię i strasznie mi działa na nerwy. A tutaj ten młodzie, młody Charles, tak, młody Charles, który jest zatrudniony też do pomocy, jak wiecie, tak jak my. E, to znaczy my mieliśmy być chłopakiem oczywiście, nie? Ale się nie udało i no nieważne, w każdym razie on jest bardzo sympatyczny, bardzo w ogóle fajny facet, go z galerii pobrałam i on strasznie tu pomaga, rzeczywiście jest typowo do, do pomocy. E, natomiast chciałam Wam powiedzieć, co dzisiaj będziemy robić. E, dzisiaj, moi drodzy, mamy sprawę taką, że chciałabym niestety wybrać się do San Myshuno, ponieważ, ponieważ jest festiwal smaków i wiem, że to się nijak ma do fabuły, e, ale mamy festiwal smaków i chciałabym tam coś dobrego ukraść do posadzenia. A poza tym mamy tutaj coś takiego jak, e, nasze święto, czyli wypłata dwieście pięćdziesiąt, e, simoleonów plus pięćdziesiąt premii dostajemy od Toma. Tak, mamy tutaj co tydzień taką właśnie wypłatę zaznaczoną, e, więc, mm, ja będę o tym pamiętała, że Ava musi dostawać swoje kieszonkowe, tak jak zapowiedziałam. E, natomiast chciałam Wam pokazać, że mamy teraz piątek, a za tydzień w piątek mamy nasz pociąg powrotny. I w czwartek dostaniemy komunikat, że jutro pociąg powrotny Awy. No i właśnie do czwartku, czyli mamy no niecały tydzień, musimy zdecydować, e, czy zostajemy tutaj, czy jednak wyruszamy do San Myshuno w poszukiwaniu, e, ojca, czyli tak jak Ava chciała od początku. O matko, mam włożonego, jejku, zobaczcie sobie to, zobaczcie sobie to. Tu mam włożonego moda, ale tu chyba nie miałam tego mieć włożonego, muszę to sprawdzić. Chyba go testowałam. Mod, który zamienia nam telefon komórkowy na taki notes. I miałam to przetestować w osadzie w ogóle, czy rzeczywiście to działa i jak to działa, jak to wygląda i tak dalej, bo wiadomo, u kogoś w rozgrywce to też inaczej niż u siebie. No i ten mod oczywiście też dzięki, mm, Asi Tiariel, także jak macie ochotę na takie rzeczy, to tam wpadajcie do niej na kanał. Y, serdecznie Cię pozdrawiam, ale to nie miało tu być w tej rozgrywce, także nie wiem, jak to się stało, no ale cóż. Dobra, powiedzmy, że Ava sobie jakiś notes wyciągnęła z kieszeni i czyta. <laughs> E, aha, no i tak, i co do planów. Jeszcze dzisiaj musimy, y, zapoznać się z dużą liczbą mieszkańców tutaj, y, ponieważ jutro chcemy zrobić sobie to takie wydarzenie, mm, wydarzenie, zapomniałam, jak ono się nazywa. To miał być, y, Dzień Zwierząt Gospodarskich. Jutro, w sobotę sobie coś takiego zrobimy, a innego dnia jeszcze spęd na ranczu też sobie zrobimy, ale żeby to wykonać, musimy mieć po prostu więcej, więcej znajomych. Mamy trochę kasy tutaj na dole, y, ponieważ Ava, mm, była na jakichś tam chyba zawodach z łomotem, albo on był sam, się szkolił, już teraz nie pamiętam, chyba się szkolił, podnosił umiejętności, a Ava biegała tutaj, wiecie, po okolicy i zbierała różne rzeczy oraz, ym, złapała sąsiada, który zaproponował, y, że mogłaby sobie dorobić poprzez ciągnięcie gdzieś tam jakiegoś wozu z Łajnem końskim, musiała gdzieś mu to przewieźć i tak dalej. Ale wiecie, Ava już tutaj zaprawiona w boju, w końcu tutaj już od jakiegoś czasu jest, od tygodnia dokładnie siedzi tutaj na tym ranczo, więc już coś tam umie. Poza tym ona też już coś umiała wcześniej, bo nie zapominajmy, że jej mamą jest Annabelle, która jest bohaterką serii Blondynka na wsi i też już tam dzięki temu po prostu wychowaniu już coś tam Ava umie więcej. Wiecie co, żebyśmy mogli trochę bardziej temu Charlesowi podpowiadać jakieś zajęcia, to założyłam taki właśnie klub, gdzie nazwałam go Robotnicy na Ranczo i to jest oczywiście Ava, Charles i tutaj mamy ogrodowe zajęcia, mamy naprawianie i sprzątanie. Niestety nie można wybrać zajmuj się zwierzętami czy coś takiego, także no to niestety nam odpadło, no ale wiecie, zawsze może bardziej będziemy mogli mu nakierować, że wiecie, ma iść się zająć ogrodem czy coś, nie? O, zobaczcie, jak sobie tu słodziaki nasze stoją. Dałam właśnie, żeby Ava i Charles razem y, odchwaszczali ogród, ale jakby Awie, wiecie, odkliknęłam od razu to, a Charles myślę, że tam poszedł. O! <laughs> y, mamy y, owieczkę, no to najpierw zaczniemy oczywiście od wyczyszczenia owieczki, potem możemy pozyskać wełnę i oczywiście jeszcze z nią coś porobić, typu właśnie pogłaskać. No i kuska, no to no wiadomo, no podobnie, prawda? Musimy też ją wyczyścić, wydoić, będziemy mieć mleczko i oczywiście też ją przytulić na przykład. Myślę, że tak na początek byśmy mogli sobie zrobić. No widzę, Ava, że do dwunastej powinnaś zająć się zwierzakami, ale chyba to nie będzie możliwe dzisiaj, także kara cię czeka jak nic. Co się dzieje, kochanie? Mam nadzieję, że pamiętacie, że Safa jest w ciąży. Wyszczotkuj jej sierść. A czemu nie widzę podglądu, jak ona się czuje? To jest coś dziwnego. Nie wiem, o co chodzi. To poczekaj, może najpierw zajm- zajmiesz się tutaj kurami. Może o, zbierzesz jajka. Aha, i już więcej nie możemy. Dobra. O, Safunia, co się dzieje, kochanie? Ale ona jest słodka i po prostu Safa mi się tak podoba. Nie mogę na nią kliknąć, ale mi się tak podoba, tak mi się podoba, jest tak urocza. Ojej, ojej, Safa, spokojnie. Ej, no czyżby się poród zaczął? Ale nie miałam żadnego, wiecie, komunikatu tu. Głosowanie. Założyła klub, coś tam, coś tam. Nie miałam żadnego, nie było komunikatu, więc no chyba, chyba to jeszcze nie czas. Safusia. Zobaczcie, poszła sobie zjeść trawkę preriową. O, jak fajnie, no super. Jesteś głodna, to sobie zjedz. O, teraz mam podgląd. No, głód dobrze, okej, nie jest źle. No dobra, no to ja się szybko zajmuję to tymi zwierzakami i... O! <laughs> I do was wrócę. Jejku, jaka nasza owieczka jest urocza.
Kocham, kocham po prostu te owieczki i kuski. No uwielbiam, uwielbiam, naprawdę. No, Ava zebrała trzy jajka i oczywiście już pada na twarz. Nowa cecha osobowości dla ciebie. Dobrze, możesz lubić naturę. Ja nie wiem, czy ty byś lubił, ty jesteś jakiś taki wredny i w ogóle nie lubię cię. Ojej, ojej, co jest? Co jest? Co jest? Safa rodzi, czy co się stało? Ja nie wiem, widzieliście, jak mi tu kamerę przeniosło? Co jest grane? Koleś, coś z tobą się stało, czy co? Ja nie wiem. A może to chodziło o to, że tą cechę zmienił. Dobra, to nieważne, koleś, ty nas nie interesujesz. Ava, pięknie tutaj weszłaś do domku, no trudno. Ale co ty w ogóle robisz? Słuchaj, co mówi Safa. Mm, no dobrze, jak ona tak bardzo chce się przytulać i rozmawiać, no to oczywiście sobie ją um, nie wyszczotkujemy, tylko weź ją po prostu przytul. Co to jest za łagoć? Mhm. No dobra, podrap ją po prostu po szyi, ale może wyjdziecie tutaj z tego domku, bo to co, co najmniej dziwnie to wygląda. <laughs> Okej, zaraz zwierzaczki już będziemy mieć ogarnięte, także fajnie, fajnie, bo do godziny dwunastej musimy sobie właśnie to wszystko poogarniać yy, i wtedy będziemy mogli może już sobie coś zjeść. Albo jakiś obiad czy coś, zobaczymy. No jakichś takich większych planów na ten odcinek nie mam, chociaż coś mi po głowie chodzi. Ważne, żebyśmy się dzisiaj zazna- zaznajomili z jak największą ilością osób, także Ava się zdrzemnie i będziemy działać dalej. Wiecie co, a jakbyśmy sobie tutaj posadzili z modów dziką pszenicę, to w sumie nie byłoby to takie bardzo niepasujące, prawda? Jakbyśmy tu mieli, o, taką, wiecie, zasianą dziką pszenicę i będziemy mogli dzięki temu mieć mąkę, także to by była super sprawa w sumie, co? Co myślicie o tym? Bo nam ciągle brakuje jakichś składników, więc fajnie by było móc coś tutaj sobie zbierać dodatkowo. O, i już patrzcie, możemy nawet już zebrać. A zbierz dziką pszenicę, zobaczymy, czy mąkę będziemy mogli zrobić, bo no, przydałoby nam się coś tutaj dodatkowego. Aha, i tu mamy tą wypłatę, widzicie, dwieście pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt premii, także Tom nas docenił, naszą pracę. Ojej! Zdobyte odczucie, wiesz co, wspaniale było spędzać czas z tobą, będzie co wspominać i z pewnością czeka nas jeszcze wiele wspaniałych wspólnych chwil. Nie mam co do tego wątpliwości, ale yy, ja myślałam, że to dotyczy Awy, a to dotyczy Kaleb. O nie. O nie, tylko nie to, nie to. No, Awa, dalej, Z- zbierz. O, dobra.
I teraz patrzcie, jest! Zmiel dziką pszenicę na worek mąki. No rewelacja. Ej, to jest, to jest coś genialnego. To jest genialne. Dobra, może sobie schowajmy tą mąkę do lodówki. No to jest genialne. Awę wyślę do łóżka, ale w międzyczasie jeszcze bardzo muszę powiedzieć tylko jedną rzecz na głos, ponieważ tak, tak po prostu bym chciała. Chciałabym po prostu powiedzieć dziękuję Asi Tiariel i mam nadzieję, że Asia zrozumie, o co mi chodzi. A tak dla przypomnienia to też chciałam Wam zaznaczyć, że Asia jest Tiariel wspierającą, jedną z wspierających mojego kanału, także chciałabym tak, wiecie, czasem osobiście za coś podziękować. Myślę, że już tutaj będzie wiadomo za co dokładnie, za cały nasz kontakt, za wszystko bardzo, bardzo dziękuję. I, i w ogóle wszystkim wspierającym dziękuję i Was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, że jesteście. Jeśli ktoś ma jeszcze ochotę wspierać kanał, to oczywiście proszę bardzo, możecie sobie zajrzeć do tej zakładki wspieranie kanału i zobaczycie, o co tam chodzi. A my się słyszymy już za momencik. Yy, ale że kto ma niemowlę w tym domu? Bo jakoś ja nic nie wiem o tym, żebyśmy mieli jakiekolwiek niemowlę w tym domu. I poza tym ja, no nie wiem, Awa w ciąży też nie jest, więc raczej się nie spodziewamy jakiegoś niemowlaka, ani tym bardziej nie potrzebujemy pani pomocy. No dziękujemy za, <laughs> za miłą propozycję, ale sorry, ale my dzieci na razie nie mamy i w brzuchu też nie. Zapewniam was, że Awa nie jest w ciąży. <laughs> Na pewno nie, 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 nie. Nie, dziękujemy. Bardzo bym chciała, żeby to właśnie Tom zorganizował to przyjęcie jutrzejsze i on musi znać po prostu miejscowych. I wiadomo, że jakby w naszej historii on wszystkich zna, tych miejscowych, ale w Simsach to tak nie działa. Więc zrobimy tutaj zapukaj do drzwi i po prostu poznamy sobie okolicznych, okolicznych mieszkańców. Natomiast ja, ja nie będę z wami tego przechodzić, ponieważ nie jest to, wiecie, nie wiadomo jak ciekawe. Po prostu Tom się przejdzie po okolicy, o, i wszystkich tutaj pozna. I chciałabym, żeby to właśnie Tom jeszcze dzisiaj pojechał do San Myshuno specjalnie po składniki dla Awy, żeby właśnie mogła na jutrzejszy, na jutrzejszą imprezę coś fajnego ugotować. Myślę, że to będzie nam pasowało do fabuły, że to Awa nie pojedzie, wiecie, sama gdzieś do San Myshuno, bo to by było dziwne, jakby on ją tam puścił, tylko właśnie Tom pojedzie po specjalne składniki na tą imprezę, żeby wszystko było fajne. A teraz się po prostu witamy z wszystkimi okolicznymi. No, przyjaźnie możesz się jak najbardziej, mój drogi, przywitać.
Shuska.
No i mamy, słuchajcie, konia w mieście. Tom, zobaczcie, na naszym łomocie. <laughs> Dojechał do miasta.
<laughs> Świetnie to wygląda, nie? Idealnie pasuje tutaj. Zobaczcie tutaj, miejskie toalety. U, jaka ścinka. Miejskie toalety, a my konno tup, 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 tup. <laughs> Świetnie to wygląda, no ale no czego się nie robi dla Awy, nie? Chcę jej, wiecie, przywieźć jakąś tam różę czy coś. Yy, jakąś, nie, propozycję pracy, daj nam spokój, dziewczyno. My tutaj czekamy na festiwal smaków. O nie, a może nie w tej dzielnicy jest? Nie, w tej, nie? A, dobra, jeszcze trzy minuty. Dobra, za chwilę się zacznie, to wtedy zerwiemy coś dobrego dla Awy specjalnie. Okej, już się zaczyna. Dobra, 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 super. Bardzo się cieszę. O, mamy już tutaj jakieś roślinki nam się pokazały. Jeżyna, dobra, zbierz cały plon. Mam nadzieję, że tu jakaś róża, ale chyba nie ma róży, słuchajcie. Pietruszka, szałwia, jeżyny, pomidory i pietruszka. Kurczaki, nie ma róży, żeby Awie tak różę. Dobra, to wiecie co? Kupimy tą różę po prostu i powiemy, że specjalnie do miasta pojechaliśmy po sadzonki róży, żeby Awa mogła sobie, wiecie, różę zasadzić, nie? I to będzie taki, wiecie, trochę romantyczny gest. Ale Tom, powiem ci, że no wygrałeś ten odcinek, nie? Konno w mieście, na festiwalu smaków, słuchajcie, no wygrałeś, wygrałeś ten odcinek, chłopie. Ten odcinek jest twój. Tom już wrócił do domu, na nasze ranczo i właśnie biegnie do chaty tutaj, do domu, żeby dać Awie prezenty, ponieważ nie przyjechał z niczym, moi drodzy, także bardzo się postarał, żeby Awie coś przywieźć. I mm, przywiózł, już wam pokazuję, między innymi przywiózł jej jakąś kulę śnieżną znalazł, przywiózł jej, słuchajcie, jakieś tutaj jedzonko dobre z festiwalu smaków, przywiózł jej zimne ognie, przywiózł jej różne przyprawy do gotowania, oczywiście różę da jej, będzie mogła sobie ją nawet zasiać. A jeśli chodzi o roślinki, jeszcze to przywiózł szałwię, bazylię, pietruszkę, pomidory, o, krowokwiat nawet przywiózł, jeżynę i jeszcze przywiózł bańki mydlane, też wiecie, no taki jako taki gadżet, że tak powiem, bo Awa takich rzeczy też nie zna, no bo ona się wychowała na wsi. Także mój drogi, wiesz co, weźmiemy to jedzenie tylko do, do lodówy, da się je całe tu schować? Da się, super. I poczekamy na Awę, bo Awa chyba jest teraz w toalecie, tak, więc Awa zaraz przyjdzie i będziesz mógł jej dać te wszystkie prezenty, ale się cieszę, bo kurczę, widać, że jemu zależy, nie? Na tej Awie. Ach, i tą wypłatę musimy zrobić zaraz. Dobra, to ja zaraz tą kasę dodam i już. Awa już przyszła do nas, więc Tom wręczy Awie przyjazny prezent, czyli różę. Chciałabym to zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Podniesiemy sobie ściany.
Lobo Sayab.
O!
Ale pięknie. O, uuu, uuu, no powiem wam, grubo Awa, grubo. Słuchajcie, a to święto skasuję, bo już dodałam kasę, mamy zamiast sześćset sześćdziesiąt dziewięć, mamy teraz yy, dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Uuu, powiem wam, że Awa zareagowała na tą różę niezbyt. Um, Awa w ogóle jest głodna i się kiepsko czuje. Otrzymaj prezent. Jezu, czy lubi pracować nad sprawnością fizyczną? Tak, dobrze. Chłopie, daj ty mi spokój. Ym, ja myślę, że Awa rzeczywiście, no skoro ona jest niezadowolona, to może by powiedziała mu po prostu coś takiego, yy, nie wiem, słuchajcie co, może jakiś psikus? Nie, z podłych, złośliwość, o, może, o, może coś takiego, że na zasadzie, kurczę, Tom, teraz taka była między nami cisza po tym pocałunku, pojechałeś do miasta i teraz przywozisz mi róże i chcesz załagodzić sytuację i w ogóle co ty sobie myślisz, nie? Że jeden kwiat wszystko załatwi? No może wykrzycz mu po prostu, albo o, drwi, to by było dobre, drwi z niego po prostu, że to tak nie działa, że no teraz y, ta sytuacja między nami po prostu jest niezbyt fajna, że tak nie powinno być, że przecież to, że nie doszło do pocałunku, to nie znaczy, że od razu ym, jesteśmy, wiesz, wrogami i tak dalej, ale skoro uważasz, że y, jesteśmy tymi niby wrogami czy coś, no to taka jedna róża sprawy nie załatwi między nimi, nie?
Bubaturk.
No Tom próbuje się teraz jednak jakoś tu jej podlizać, może właśnie za to mm, milczenie, które Awie zaoferował, wiecie, za te specyficzne spojrzenia. No i oczywiście tutaj jeszcze Awie damy do wyposażenia też prezenty, czyli właśnie zimne ognie, kule i tak dalej. Chciałabym jej to właśnie wszystko przekazać, co powinnam przekazać. I zaraz sobie zaczniemy drugi dzień, żeby rozpocząć już, albo może nie, może rozpoczniemy sobie to imprezkę z mieszkańcami w następnym odcinku, a teraz się jeszcze skupimy po prostu na tym wieczorze. Co my byśmy mogli zrobić jeszcze dobrego na wieczór? O, ciastka dla duszy. Mhm, to jest idealne, żeby załagodzić sytuację. No, zrobisz? O, coś, odpauzuj się, Awa, bo jesteś bardzo głodna. Natomiast Tom, myślę, że no nie jest zadowolony z tego, że wiecie, się postarał, a tu nic nie wyszło, także um, może nalej dwie porcje i sobie po prostu je wypij przy kominku, <laughs> bo rzeczywiście się chłopak postarał. Przywiózł Awie, wiecie, róże, przywiózł jeszcze inne rzeczy. No a Awa się, widzieliście, że jej zachowanie mówi samo za siebie. Awa po prostu nie chce z nim żadnej relacji romantycznej. Tak szczerze mówiąc, ona po prostu nie chce. A jak to zrobić, żeby ktoś mógł to wypić, słuchajcie? Bo mi się wydaje, że ja u kogoś widziałam taką, że kliknął ktoś tutaj i mógł ktoś to wypić, że, że wiecie, można było wskazać, kto ma to wypić. A tutaj nie mam czegoś takiego, także trudno, to musisz wypić sam. I tyle. A Ava robi nam wieczorne ciasteczka na poprawę humoru dla wszystkich, bo sytuacja, widzicie sami, że jest napięta, także no kiepsko, kiepsko powiem wam. Ciekawa jestem, jak te ciacha będą wyglądały. O, bardzo ładnie wyglądają te ciasteczka, no powiem wam, że no idealne na poprawę humoru. Sama bym je zjadła. Ojej, a gdzie ty je schowałaś? No wiesz ty co, sobie do wyposażenia schowałaś? Dlaczego? Nie możemy ich tu postawić na stole? O co w tym chodzi? Słuchajcie, nie możemy ich na stole postawić. Są jakieś magiczne ciastka. Ava, zawołaj na posiłek, zjedzcie sobie po ciasteczku. Wszystkim wam się od razu lepiej zrobi. Mam nadzieję przynajmniej. <laughs> A my sobie jeszcze pójdziemy, wiecie co, tutaj do naszej szklarni. Ojej, muszę tu światło dać, bo nic nie widać. No nie wiem, czy będziecie cokolwiek tu widzieć, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że dodałam tutaj, zobaczcie, takie dwa korytka do wysiania ziół i z tej strony też. I zobaczymy, czy Ava będzie mogła tutaj zasadzić róże i właśnie zioła. Tak pomyślałam, że zioła by fajnie tutaj nam się też wpasowały, bo one są potrzebne do różnych potraw. I jeszcze tutaj mamy pomidory do wysiania, także Ava się zaraz tym zajmie. Myślę, że to będzie spoko. Im więcej roślin, tym lepiej tak naprawdę, bo więcej można na tym zarobić, wiadomo, to raz. A dwa, że mm, potrzebne są do, właśnie do gotowania. O, sprzątasz, bardzo ładnie. No i słuchajcie, dzień nam się skończył tak, że Ava jest, wiecie, dosyć w dużych nerwach. No i musiała też napić się wina na rozluźnienie, na dobry sen. <laughs> Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, napiszcie komentarz, co myślicie o wszystkim i prawdopodobnie jeszcze teraz na koniec będzie krótka scenka, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja się z Wami już żegnam. W następnym odcinku będzie bardzo, bardzo fajnie, bo będziemy mieć wydarzenie, wiecie, z tymi wszystkimi mieszkańcami, zamieszanie i w ogóle zawsze jak coś się dzieje, jest fajnie. Także moi drodzy, do usłyszenia. Pa, pa!